Łąki są tworem wytworzonym przez człowieka. Jedynie łąki naturalne w Polsce występują w deltach rzek, gdzie panują naturalne warunki, takie jak powodzie, wiosną kra, która ścina jak nóż wszystkie siewki drzew. I tam utrzymują się takie warunki, no właśnie, żeby ta roślinność trawiasta przede wszystkim mogła się rozwijać. Natomiast te łąki, które my użytkujemy, które my znamy, to są łąki, które zostały założone po wykarczowaniu drzew. Taki mamy podział naturalny, łąki świeże i łąki wilgotne. Łąki wilgotne to są te w dolinach rzecznych, a świeże to są wyżej, na pierwszym tarasie, drugim tarasie zalewowym rzek, czy w takich terenach bardziej otwartych. Te łąki wilgotne charakteryzują się tym, że jak się wiosną pójdzie, to trzeba buty gumowe założyć, bo nam się źle będzie chodzić. Natomiast łąki świeże to są łąki, gdzie przejdziemy suchą stopą. I oczywiście jest różna roślinność na, na tych łąkach. Bardzo ciekawą sprawą w naszym krajobrazie, szczególnie Polski Północnej, Polski Wschodniej, są łąki śródleśne. W centralnej Polsce tych łąk jest znacznie mniej, bo lasów jest mniej. Te łąki są bardzo ważne dla wielu gatunków. Spośród tysiąca dwustu motyli, które żyją w Polsce, znaczna część tych motyli albo tam odbywa swój, swój rozród, albo tam żeruje, spijając nektar, yy, lub yy, ma lot yy, godowy. Również dla wielu ptaków łąka jest ważna, to jest około stu gatunków i specjalnie dla tych gatunków, takich jak orlik krzykliwy, derkacz, kulik wielki, prowadzi się działania ochronne polegające na tym, że te łąki śródleśne są wykaszane. Przychodząc na łąkę, możemy zauważyć, że No jest ta łąka zróżnicowana powierzchniowo, no bo tu jest gdzieś dołek, tam jest gdzieś górka, tam gdzieś dzik przekopał. I widać, że to jest zróżnicowane pod względem hydrologicznym, pokarmowym, pod względem też zgryzania przez te zwierzęta, niszczenia, deptania. I to jest ta właśnie mozaika, mozaika łąki, która no, cieszy oko oczywiście. Botanik, który chodzi po takiej łące, to się nie nudzi, no bo tu co krok ma no, jakieś wydarzenie, które no, musi zanalizować. Tutaj na tej łące, jakbyśmy przeszli, to moglibyśmy się doliczyć no, nawet stu gatunków roślin. Natomiast na tej takiej zaoranej, posianej, tak zwanym trwałym użytku zielonym, no to tych gatunków jest niewiele. No i teraz jak jest zbudowana taka, taka łąka? Najwyższymi roślinami to są trawy. I one dorastają do metra dwudziestu, nawet do metra pięćdziesięciu. Tutaj akurat mamy stokłosę. Drugie piętro tworzą rośliny kwiatowe. No tutaj akurat jest wiązówka błotna, no ona będzie większa, no ale kwitnie dopiero latem. Ale z innych roślin tutaj mamy perłówkę zwisłą, no to jest niska trawa, jaskier ostry, czyli to drugie piętro to ma trzydzieści centymetrów do czterdziestu. I trzecie piętro to są mchy. I to jest cecha charakterystyczna takiej łąki naturalnej, że jest to zróżnicowanie. Cały czas jest, jest ta zmienność, ale charakter tej piętrowości jest jakby utrzymany. Łąki wilgotne gromadzą bardzo dużo wody. Torf potrafi zatrzymać dziewięćdziesiąt procent wody, a dziesięć procent to są właśnie te szczątki organiczne. W okresie suszy przez długi czas oddaje w postaci parowania tą wilgoć. Jest zbawienny dla lasu. Razem z lasem tworzą no, taki zamknięty układ, bo w lesie jest niższa temperatura, tu jest wyższa temperatura, tam jest inna wilgotność, tu jest inna wilgotność. Stwarzają bardzo dobre warunki dla wielu wyspecjalizowanych organizmów.
Łąka wilgotna, ponieważ jest bardzo zróżnicowana gatunkowo, ma bardzo wiele gatunków rzadkich i chronionych. No takim najbardziej chyba spektakularnym gatunkiem, charakterystycznym, takim pokazowym, to są storczyki. I tutaj mamy przykład storczyków kukułki. Akurat ten fragment łąki jest najbardziej wilgotny. On z, w czasie roku będzie troszkę przesychał, ale optymalne warunki wilgotnościowe, pokarmowe tym storczykom tutaj zapewnia. Większość łąk w Polsce jest porzucona. Ma to związek z tym, że no nie hoduje się krów, koni, owiec i wskutek tego porzucenia, braku penetracji terenu przez ludzi wkroczyły zwierzęta i one zajmują się pielęgnacją tej łąki. Oczywiście to nie zastąpi koszenia czy takiego wypasu gospodarskiego, ale jednak zatrzymują troszkę tą sukcesję. Ta sukcesja nastąpi w postaci lasu. Jeleń dochodzi do krzaka, tutaj mamy taki krzaczek i to, co jest w zasięgu jego pyska, no on zgryza. Tu widać wyraźne zgryzy. Tu przychodzi akurat no, około dwudziestu pięciu jeleni. Jeżeli tutaj jakiś krzaczek wyskoczy ponad pysk jelenia, no to już się tworzy drzewo i jeleń nie jest w stanie zgryzać, no bo to jest zdrewniałe, już takie niesmaczne. On zgryza te pędy pierwszoroczne. Tam, gdzie są jakieś tereny podmokłe, jakiś ciek, rów, osiedlają się bobry. Tak tutaj też w tym przypadku mamy dwa żeremia bobrowe i ścinają te większe drzewa. Także te dwa gatunki tutaj w jakiś sposób no, zatrzymują tą sukcesję, urozmaicają ten teren. Fragmenty łąk, na które, które są trwale podtopione, występuje woda, no to takie miejsca, no powiedzmy, zalane przez bobra, yy, rośnie turzyca prosowa. To jest bardzo ciekawa turzyca, bo to jest yy, roślina wieloletnia.
Rośnie w takiej kępie. Ta kępa przyrasta na wysokość. No tutaj ta kępa może mieć gdzieś około dziesięciu lat. Część jej obumiera i stwarza warunki do y, życia innym roślinom, czy nawet y, ptakom, które lubią zakładać sobie gniazda. A tutaj mamy przykład y, dwóch roślin, które y, rosną. Tu jest olszewnik kmienkolistny, to jest roślina, która będzie kwitła gdzieś za dwa trzy tygodnie, i trybulę leśną. Też zdarzały się na takich kępach jaskry albo y, storczyki. Łąka wilgotna ma wiele kolorów w ciągu roku. Botanicy nazywają to aspektami, czyli mamy wczesną wiosną aspekt rzeżuchy i gęsiówki w kolorze białym, potem mamy aspekt z jaskrami w kolorze żółtym. Tych jaskrów jest kilka gatunków w zależności od wilgotności. Potem mamy firletkowy, czyli taki jak tutaj, taki wpadający w, w czerwień. Rdestowy, też taki czerwony. Potem kolejny aspekt to jest z ostrożeniami, też w takiej tonacji czerwonej, zależy jaki ostrożeń. Ostrożeń warzywny to jest taki żółtawy. No i bliżej jesieni to te barwy są coraz bardziej takie mm, przytłumione, yy, ciemniejsze. W tej chwili tutaj na łące znalazłem gatunki obce. To są gatunki późnej jesieni, nawłoć. No a tutaj mamy wrotycz. Na łące jest bardzo e, niepożądany, e, natomiast jest ceniony w ziołolecznictwie. To jest taka roślina, którą stosuje się na skórę w przypadku egzemy, w przypadku no, łupieżu i tych skórnych zmian. Nawłoć i wrotycz są gatunkami obcymi i ponieważ nasiona zostały przywleczone bez chorób i szkodników, nie mają naturalnych wrogów, same są bardzo ekspansywne i zagłuszają nasze gatunki.